O, rekin.
No uważaj na niego.
Bym coś przetestował, no ale nie wiem,
Czy cię chapnie w dupę?
czy można do jeziora się wpierdolić? No może.
Oczywiście, że można.
Można?
Można.
A można.
Chap?
Ała, kurwa!
<laughs>
<laughs> Prosto w tyłek.
Mówiłem.
Nie wiem, jakiś czerwony kwiatek.
O, rekin, uwaga. To jest pod wodą, niech spierdala.
Wszyscy u góry są.
Dobra.
Czekaj, bo tam są beczki, ja bym po nie poszedł. Czekaj, gdzie one były? Trochę daleko od wody. Daj mi rekina, czymś ja płynę na drugi tym.
<laughs> Prosto na niego wskoczyłeś.
No.
Co? O!
<laughs>
<laughs>
Wyjazd?
Skoczyłeś na niego prosto.
Wyjazd! To już jest ten lepszy ruszt? Nie, nie?
Nie, nie.
Czekaj, wywalę nasionkę do wody, bo...
Kurde, otruła mnie ryba.
Co?
Otruła mnie ryba, zaraz mnie znowu będziecie podnosić.
O fuck. O jest.
<laughs>
No to nieźle. Chłop ledwo co z wyprawy wrócił, to jeszcze rybka go zatruła. Rekin koło ciebie.
Kurde, <laughs> pomocy.
No, ten to wymyślił teraz. Ledwo na nogi stanął i już do wody poszedł.
Weź ty się uwal. <laughs> Weź ty się uwal na miejscu i leż.
3 mi 3 zgony, no nieźle.
Nie.
Nie, bo chyba naprawili, albo nie mam jeszcze timingu, bo kiedyś było coś takiego, że jeśli płynąłeś w bok i machnąłeś w odpowiednim momencie włócznią i trafiłeś rekina, to cię nie dziabnął.
A to u mnie malowane? A.
I zbadałem skórę. Coś tu się nam ul możemy robić.
O, pies do wytapiania.
Kurde, znowu mnie dziabnął.
Można.
<laughs> Tylko wskoczyłem do wody, no.
Już dobrze w opisie jest chociaż.
Ty. Pod tem mam jakąś książeczkę.
No pod te, no jest wyprawa na tego.
No.
Możesz sobie zdjęcie obejrzeć.
Czekaj, menda, menda, menda.
Kurwa, jak to książkę wyłączyć? <laughs>
<laughs> Ja też zanim wyłączyłem.
Ty, jak on spieprzył. Szybko.
Pierwsza strona.
Ty, walczę z nim znowu. Jak coś mnie podniesiecie.
Tylko nie odpływaj za daleko.
Jest, jest.
Kurde, nie trafiłem go w ogóle, dobra. Jak to się naprawiało?
No.
A, środkowo.
O! Patrz co złowiłem.
<laughs> Kota.
No. <laughs>
No to nieźle, będziemy mieli szczęście.
Potrzebuję jednej liny, jakby ktoś miał.
Mam nawet 3. Czekaj, tu jesteś.
Mam jedno słowo.
Ojej, nie tego. Tu.
<laughs>
Dobrze, jest siekierka.
Zamiast linę łapać, to do śpiulkolotów się.
O, pić mi się chce.
O, to zaawansowany filtr, to jest fajne, bo można tam 4...
No, aż mi się kij zrobił.
Jak poleciał za nim ten bohater naszych czasów.
A jeszcze go dziabłem. <laughs> Mówią, że jest na hita i padnie, ale nie.
Desek potrzebuję.
Dobra,
O, kwiaty wyrosły jakieś.
chcesz deski ci dam.
Bo on już taki pokrwawiony jest.
Masz. No i mamy.
Dobra, dawaj.
Damy tu. O, ho, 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 ho.
Ale grill.
Grill. Od razu smażymy.
Dawaj jakąś tam dużą sztukę wsadzę od razu.
Panie, patrz teraz. Tylko czekaj. Ho, ho, ho.
<laughs> A tak, to można.
A czekaj, bo tam trzeba drewno dać.
<laughs>
O. O, taki sumik na 3 razy.
Ugotowany jest. Kto chce to.
To bierzcie, wstawiam kolejnego.
Ja też już trochę połapałem. <laughs> Tych ryb większych.
Skrzynka taka mi się przyda.
I rekina weźcie od razu.
O kurde, coś mi wypadło. Burak mi wypadł. Bo ja nie mam miejsca. W sumie nasiona mogę wywalić.
No.
Jakiś tam. I ty, burak uda mu <laughs> zabrała woda buraka.
<laughs>
Burak. Ała. Skrzynka też przeszkadza? No chyba nie.
Wszystko przeszkadza nagle.
A pokaż mi to na chwilę, zobaczę, jak to wygląda w ogóle. O kurwa.
<laughs> Następny do śpiulkolotu wsiadł.
<laughs> O kurwa, jakie to duże, ty.
No właśnie.
O, wypłynąłem przez chwilę, bo deszcz padał.
Życie mi stawia.
Kurwa, rekin tu.
Ja nie mogę podbiec. Ej, bo...
A ja nie mogę tu głową ruszyć, ani nic właśnie.
Kurwa.
O, uwolnij się mam. Co to jest uwolnij się? Ktoś mnie złapał?
To może...
Wyskoczył mi ten, uwolnij się.
To może nie wiem, co się z tą stanie. <laughs> Poczekaj.
No bo tu jest poddaj się i odwróć, ale stracę 2/3 zapasów, nie? A tutaj porządne ryby są i wędka.
Poczekaj, musimy cię znaleźć. Tylko ja muszę się napić i najeść, bo ja nic nie widzę.
Ja też już mnie, kurwa.
Ryby są w skrzynce.
Czyli tam po lewej coś.
Jest, widać go.
Gdzie?
Jest Sheldon. Dobra. Wprost, na wprost. Spokojnie.
Sprawdzałem teorię, czy delfiny atakują, no i tak.
To się wynurza co jakiś czas.
To tu są delfiny.
O, tu widzisz, jest.
A, widzę go.
Jak jest ten liść, to za tym liściem.
Tak, widziałem. A rzeczywiście delfiny.
A może ciekawe, czego hakiem można go.
Łożysz ty delfiny.
No mówię właśnie.
No są te delfiny. To są prowodory zabicia Sheldona.
Łożysz ty.
Przez nie Sheldon zginął, bo się zafascynował. <laughs> A rekin go w dupę, kurwa.
<laughs>
Tratwa uciekała.
Bo pod prąd płyniemy, dlatego.
Przydałby nam się silnik.
Czekaj. Albo czekaj, drugie wiosło. Można drugie wiosło jakie zrobić? Wiosło.
Albo drugi żagiel. Tylko że nie mamy miejsca na naszej tratwie na takie eksperymenty.
Dobra, czekaj. Czekaj, na dwa wiosła.
O, chyba się zbliżamy.
A im szybciej klikasz, to tym szybciej pływasz.
O kurde. A ja tu tak se powoli klikałem, to...
<laughs> O, czekaj, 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 hak.
<laughs> Widzę, śpieszy się wam do mnie. O, rekin koło, delfiny, delfiny koło mnie.
Do góry się podnoś. Podnoś.
O, delfiny.
Co?
Rekin. Ja znam powód, dlaczego tak nam ciężko szło.
Co?
Jak kotwica była zarzucona.
No, ja pierdzielę.
<laughs> Ale ty, jacy dobrzy jesteśmy, kurwa, pomimo, kurwa, kotwicy dopłynęli.
<laughs>
Ale chociaż lifehacka znamy, że im szybciej się klika wiosłem, to tym lepiej się zapierdala.
<chuckles> Sabotaż na pokładzie widzę.
Tak.
Ale przynajmniej nie zgubiliśmy cię, bo była kotwica cały czas zarzucona. <laughs>
No. To widzisz, ma swoje plusy i minusy.